Podcast dla tych, którzy mówią do ludzi.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, trafiłem.
Kolejny odcinek i temat no, wcale nie łatwiejszy, mam wrażenie, niż poprzednio, ale ważny.
W końcówkę w końcówce roku wspinamy się na, na wyżyny.
No bo wiesz, bo to trzeba wyrobić plan, żeby mieć poczucie, że daliśmy z siebie w tym roku wszystko, bo przyjdzie potem czas podsumowań i co?
Ale to, to dobra, to widzisz, to mam to, to, to zaryzykuję i obiecuję, że w odcinku jeszcze następnym, czyli tym z podsumowaniem, postaram się wprowadzić luźną i bawiącą cię atmosferę.
Przedświątecznym. Mhm.
Zobaczymy, czy mi wyjdzie.
O, myślałam, że na jakimś spontanie polecimy. A no dobrze, ale jeśli to ma być spontan, to nie w tym odcinku, bo ten jest bardzo konkretny. Jak się dobrze przedstawić? A temat jest ważny, gdyż albowiem ja y, zdruzgotana wróciłam z kolejnego szkolenia.
Tak.
Mnie to w ogóle na szkolenia nie można, Maciek, puszczać, wiesz?
Masz to załatwione.
Bo idzie, idzie taki człowiek na szkolenie z pewnymi wyobrażeniami, no bo dostał w zaproszeniu, co tam się ma wydarzyć.
Ban na szkolenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
I wychodzi na środek troje prowadzących trenerów, którzy zaczynają mówić o sobie, dlaczego warto ich słuchać. Zresztą w ten sposób zaczynają. Żebyście Państwo mieli przekonanie, że to my jesteśmy właściwymi osobami, aby poprowadzić to szkolenie. No i mówią. Od wielu lat zajmuję się y, tematem X. Mam wieloletnie doświadczenie w firmie Y oraz w branży. No i te trzy zdania y, nic mi absolutnie nie powiedziały. Więc dalej nie wiem, czy mam słuchać tego kogoś, czy nie. I czy on się zna na temacie, który ma mi zajawić na tym szkoleniu, czy też nie.
No to co by ci pomogło?
No wiesz co?
Droga trudna uczestniczko, nie zapraszajcie Ani na szkolenia.
Nie, w ogóle trenerzy to są trudni uczestnicy, bo oni to wszystko, wszystko widzą, albo przynajmniej im się wydaje, że widzą i potem się czepiają. Ja oczywiście się nie czepiałam, tylko miałam taką refleksję, że rzeczywiście ciężko jest powiedzieć o sobie. Nie wiem, czy to nie jest kwestia naszej szerokości geograficznej, że my tak i mamy kłopot, żeby docenić siebie jako specjalistów w danej dziedzinie i powiedzieć, okej, ja się na tym znam, jestem dobra, dobry i mam prawo, a potem jeszcze wyjść przed ludzi i powiedzieć, mam dwudziestotrzyletnie doświadczenie w pracy nad projektami, z których osiemdziesiąt procent, jak pokazują statystyki, zakończyła się sukcesem i pozwoliła nam zarobić kwotę albo zwiększyć nasze y, przychody o y, tyle i tyle.
Możliwe.
Istotne są konkrety. Nie wiele lat, nie jakaś organizacja, nie moja firma, nie branża, tylko konkret. Dlatego, że jak nie ma konkretu, no to yy, wiesz, no to jest to tak jak yy, ty wiesz, ale nie wiem, czy państwo wiedzą, że ja kończyłam psychologię sądową.
Państwo wią.
I na psychologii sądowej jest taki przedmiot, który nazywa się kryminalistyka i kryminologia. I na jednym z nich, nie pamiętam, bo to dawno temu było, <laughs> jest, jest taki dział, który nazywa się Psychologia zeznań świadków.
To dobrze powiedziałeś, że był.
I tam czarno na białym jest pokazane, że jeżeli my mamy zdiagnozować jako biegli sądowi, czy dana osoba mówi prawdę, to bierzemy pod uwagę kilka czynników.
Mhm.
Pierwszym z nich jest konkretność tego, o czym ona opowiada. Czy jeżeli mówi, a widziałem, tam przechodził i tam był i tam kupił, no to możemy podejrzewać, że zdaje się wymyśliła to na, na...
Czyli, że nie, nie on przechodził, tylko ona przechodziła, tam nie było sklepu, tylko przystanek autobusowy i tak naprawdę to było latem, a nie wiosną.
Dokładnie. Natomiast jeżeli konkretów jest tyle, co w bajce o Grzesiu, którego Grzesiu Kłamczuszku, nie, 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 Grzesiu, czy wrzuciłeś list do skrzynki, jak prosiłam, tak, jak wrzucał, to kucał.
Szedł Grześ przez wieś, worek piaska niósł? A, mam to, mam to. Wojskowy szedł i tak dalej. Mhm.
Im więcej jest szczegółów, takich konkretów, które pokazują, że my opisujemy realną sytuację, tym bardziej wierzymy. To jest dokładnie tak jak w mm, tworzeniu historii.
Mhm.
Im więcej ogólników, tym ona jest mniej wiarygodna. Im więcej konkretów, tym ta historia jest bardziej przekonywująca, przykuwająca naszą uwagę i pokazująca, że to, o czym mówimy, wydarzyło się naprawdę i ma określoną wartość, a nie jest jakieś gdzieś kiedyś.
No to ja złapię to porównanie, którego użyłaś i dzięki temu ja nabieram komfortu, bo powiedziałaś tak jak w historii. No jednocześnie zabójcą dla historii jest przeładowanie konkretami. A co za tym idzie, łącząc wątki, absolutnie podpisuję się pod tym, żeby to nie było wiele lat, tylko dwadzieścia trzy lata i nie uczestniczyłem w projektach, tylko w projektach, które w osiemdziesięciu procentach przyniosły zysk pod tytułem X. Natomiast to, do czego ja chcę namówić, to jest to, żeby mm, ograniczyć to przedstawienie do trzech konkretów.
Mhm.
Dlaczego trzech? To nie jest liczba przypadkowa, o tym też już mieliśmy okazję powiedzieć. Nasze, tak, nasz charyzmatyczny wizerunek statystycznie prawdopodobnie zbuduje to, jeżeli będziemy używali list trzypunktowych, no bo analiza wystąpień osób, które są uznawane za charyzmatyczne, pokazują, że one tak robią, więc jedno buduje w głowie obraz tej charyzmy. Nasz mózg dobrze odbiera listy trzypunktowe, więc wybierzmy trzy rzeczy, o których chcemy powiedzieć, powiedzmy o nich konkretnie. I teraz o co bym w tym wszystkim zadbał, wybierając te trzy rzeczy? I tu mam dwa wątki, które myślę, że razem rozbudujemy. Pierwszy wątek jest taki, żeby to nie była sztampa.
Mhm.
No bo jeżeli mamy często okazję się przedstawiać, to tak jakby porównać do takiego momentu, gdzie powiedzmy skończyliśmy studia, rynek pracy jest jaki jest, no i my teraz chcemy dostać jakąś robotę, więc masowo wysyłamy C V-ki do różnych firm. No i jedziemy ze sztampy. W każdym jest to samo, no bo po prostu nie mamy czasu się tym zająć.
Mhm.
Efekt? No one są niedopasowane do potencjalnego pracodawcy. I o ile jeszcze w tym momencie tuż po studiach to nie jest takie straszne, bo tego doświadczenia mamy niewiele, ale jeżeli byśmy ten manewr powtórzyli, mając, nie wiem, dwadzieścia lat doświadczenia zawodowego, gdybyśmy wypisali wszystkie stanowiska zajmowane przez te dwadzieścia lat, No to któż by to przeczytał?
Mhm.
No to wtedy to, co się podpowiada, no to mówi się, wybierz do tej tabelki w C V z doświadczeniem zawodowym te prace, te aktywności zawodowe, które najbardziej pokazują, że nadajesz się do tej roboty, o którą się ubiegasz.
Na to stanowisko. Mhm.
I w przedstawieniu jest dokładnie to samo. Wybierzmy te trzy elementy z naszego bogatego skądinąd życiorysu zawodowego, które najbardziej będą pasowały do audytorium i do tematu. Więc jeżeli mam mówić o wystąpieniach publicznych, bo jako trener idę, idę, idę do grupy, gdzie będę pracował w obszarze wystąpień publicznych, no to niekoniecznie będę im opowiadał o tym, że pracuję z organizacjami, które przechodzą przez zmiany i specjalizuję się w pracy z liderami na, na, na poziomach tam zarząd, N minus jeden i tak dalej. Tylko bardziej wybiorę to, że dla iluś menadżerów dużych firm przygotowywałem wystąpienie, dzięki któremu oni potrafili pokazać zasadność zmiany wdrażanej u nich w zespole. To jest teoretycznie ta sama aktywność, bo ja rzeczywiście robię jedno i drugie, natomiast sprofiluję to pod to, żeby to się łączyło z merytoryką, a co za tym idzie z potrzebami ludzi, do których właśnie idę z danym tematem.
Mhm. Czyli wybierasz ze swojej historii, z życiorysu te trzy wydarzenia, które budują twój autorytet, twój wizerunek w tym, yy, jako osoby występującej.
To jeżeli tak stawiasz sprawę, to powiem tak, wybieram z mojego życiorysu te dwa wydarzenia, które budują mój wizerunek, a jedno zostawiam na zupełnie inny obszar.
Mhm. Aha. A słuchaj, a czy zgodnie z tym, jak uczysz tworzyć historię, że bohaterowi to my kibicujemy wtedy, kiedy on zaczyna popełniać błędy albo doświadcza jakiejś porażki, to tutaj jest podobnie przy przedstawianiu się?
Mhm.
Warto powiedzieć o tym, że nie tylko fejmem człowiek żyje?
Widzisz, i tego, tego, tego pytania się podskórnie obawiałem, bo w zasadzie tak, ale nie, czyli nie, ale tak.
Nie ma za co. To w konkretach.
W konkretach, czyli w człowieku, czyli w tobie, drogi słuchaczu, jest gdzieś głęboko zakopana decyzja, na ile ci z takim podejściem, o którym Ania powiedziała, że w ramach przedstawiania się warto powiedzieć też o swojej historycznej niedoskonałości, która teraz jest już doskonałością.
Hmm? Mhm.
Czyli, że, nie wiem, zainteresował mnie temat wystąpień publicznych, ponieważ pamiętam swoje pierwsze wystąpienie i ten stres, który mi wtedy towarzyszył. No i efekt, który, no mam to nagranie, ale przyznam wam szczerze, że naprawdę nie przepadam za jego oglądaniem, bo widzę tam naprawdę czerwonego, często używającego yy, faceta. A teraz, ponieważ po tym doświadczeniu no, zrobiłem to, to, to i to, no to jestem pewien, że te wszystkie wpadki już za mną. Mało tego, ja z tych wystąpień czerpię przyjemność. I to wydaje mi się świetną metodą.
Mhm.
To jest metoda, która buduje autorytet, pokazuje ten cały proces, który nas doprowadził do miejsca, gdzie jesteśmy.
Tylko zawsze zapala mi się lampka.
Mhm. Mhm, mhm.
Dokończę, widzę, że chcesz ten, ale po, po, pozwól, że dokończę. Zawsze zapala mi się lampka pod tytułem, i to jest taka wielka zaleta tego, że no, cały czas aktywnie uczestniczę w jednej ze szkół trenerów, więc spotykam się z osobami, które są na początku drogi zawodowej, gdzie ja już jestem dość daleko, że łatwo taką metodę przyjąć osobom, które...
Mają podobnie.
Nie, chodzi mi o nas jako osoby, które się przedstawiają, które pewnie stoją na nogach.
Mhm. A, okej. Dobra, czyli przyznanie się do błędu i porażki wtedy, kiedy już wiemy, jaką mamy wartość, ale też żeśmy te porażki nadrobili albo uzupełnili innymi doświadczeniami, które uważamy za sukces, tak?
Tak, no i, no i mamy jeszcze, pamiętajmy, mamy ten, ten, ten straszny efekt oszusta, nie? Że bardzo często osoby o dużym doświadczeniu mimo wszystko doświadczają tego efektu oszusta, czyli że to jest tak, no trochę oszukuję z tym, że to umiem, nie do końca tak jest.
Mhm.
I jeśli jest taki dyskomfort w nas, to ja bym nie szedł w tą metodę, mimo że ją uwielbiam i naprawdę w nią wierzę, bo myślę, że ona będzie bardziej paraliżująca dla mnie jako dla osoby, która się przedstawia, niż wniesie wartość w długoterminowej, tej długotrwałej relacji, która no, od tego przedstawienia się zaczyna.
Mhm.
Natomiast jeżeli mamy taką autentyczną gotowość uśmiechnąć się z siebie, wspomnieć, jak to było na początku naszej drogi i, i dzięki temu teraz jesteśmy tu, to uważam, że to świetnie buduje wiarygodność osoby, która przynosi jakąś merytorykę.
Mhm. To zanim pójdziemy dalej, to jeszcze Maciek, mówiłeś o tym, że wybierasz dwie rzeczy i jedną taką, yy, taką inszą.
No, dwie, dwie z merytoryki, tak? Bo to, to, to mnie złapałaś na to, że trzy rzeczy ze swojej merytoryki.
Dwie z merytoryki, tak. Mhm.
Ja powiedziałem, że dwie, a jedną inną. Dlaczego inną? Mnie przyświeca taka myśl, no i sprawdza mi się, powiem to, to wprost, yy, którą ubieram w zdanie pod tytułem, że ludzie nie słuchają pomników, tylko słuchają ludzi.
Mhm. Co to znaczy?
A co za tym idzie, że jeżeli za bardzo w tym przedstawieniu się napompuje balonik mojego eksperctwa, no i to jest najprostą ścieżką. Wchodzę do Akademii Trenerskiej wspomnianej i mówię, że na moim liczniku, no pierwsze zdanie, na moim liczniku trenerskim jest ponad dwadzieścia tysięcy godzin. W tym czasie pracowałem z zarządami największych polskich firm.
Mm.
Dla tych zarządów największych polskich firm zrobiłem szesnaście projektów, które, z których część została nagrodzona nagrodami A B C. W tej chwili mówię prawdę.
Teraz rękę ci uścisnąć.
Natomiast nie, robi się, robi się niesamowity dystans między mną, mówię perspektywa grupy, trenerem, który w swojej głowie ma poczucie, że jest początkujący, bo dla tych, którzy z was być może są albo myślą o rozwoju trenerskim, nikt nie jest początkującym trenerem.
Mhm.
My całe życie ludzi do czegoś przekonujemy, namawiamy, uczymy.
Trenujemy.
Życie społeczne tego wymaga. Więc każdy z nas nie jest na starcie, tylko gdzieś na tej ścieżce. To jest szlifowanie, a nie wydobywanie tych umiejętności. Ale jeśli mam takie poczucie, że ja jestem na początku i staje przede mną facet, który no po prostu jest
Mia- miażdżące doświadczeniem.
tak, no to, to zamiast budować relacje, powoduje dyskomfort u odbiorców. Więc ja bym bardzo...
Mhm. Nie wiadomo, czy uciekać, czy lizać ten pomnik.
Dokładnie, więc jeszcze raz, żeby to dobrze zważyć, albo co gorsza, nie narobić na ten pomnik, jak to ptaki, które oddają hołd tym, tym, którzy są upomnikowani.
Mhm.
Więc żeby uniknąć temu przypadku, no bo tak, z jednej strony chcę zbudować przeświadczenie u odbiorców, że ja się znam na tym, z czym do nich przychodzę.
Mhm.
Więc wybieram jedną z rzeczy, czyli dwie są merytoryczne, a jedna jest e, no, ocieplająca wizerunek, mówiąc wprost.
Mhm.
E, I to jest, nie wiem, w moim przypadku odwołanie się do wyprawy, w której uczestniczyłem, odwołanie się do czasami największej wpadki scenicznej, jeżeli mam do tego gotowość, to co Aniu mówiłaś. To jest hobby.
Mhm.
To jest kwestia, nie wiem, skąd przyjeżdżam, jak moje życie rodzinne, cokolwiek z czym wam dobrze, ale niech tam z tyłu myśl, z tyłu głowy będzie myśl, żeby w przedstawieniu też skrócić trochę dystans, pokazać ludzką twarz.
Mhm. Człowieka w człowieku.
Tak, absolutnie, dokładnie.
Mhm. Zbudować relacje, bo my często w naszym podcaście mówimy o tym, że to mówienie do ludzi oznacza, że mówimy po ludzku, czyli właśnie budując pewną bliskość, stopę porozumienia, pokazując, że nasze doświadczenia, droga, którą przeszliśmy, jest podobna jak ta, przez którą idą teraz na przykład nasi słuchacze. Czyli podsumowując to, o czym powiedziałeś, to jest tak. Opowiedzieć swoją historię, wybierając trzy fakty, które są dopasowane do sytuacji, w której występujemy.
Mhm.
Myślę, skonkretyzowane.
Skonkretyzować je, to co ty mówiłaś.
One są też dopasowane do naszego audytorium, które ma określone wyobrażenia i oczekiwania, które przy mniejszych spotkaniach jesteśmy w stanie nakreślić albo o nie zapytać.
Mhm.
To, co istotne, to żeby spośród tych trzech pojawiło się jedno takie, które nas zludcza, mówiąc niepoprawnie, czyli pokazuje naszą ludzką twarz, buduje bliskość, a nie tworzy dystansu.
Mhm. Mhm.
I myślę sobie, że ta podpowiedź może być szczególnie użyteczna o tym zludzczaniu wtedy, kiedy my często będąc na konferencjach jesteśmy przedstawiani albo ktoś nas wprowadza na spotkanie i opowiada o nas, jacy to my jesteśmy w ogóle fantastyczni, ile żeśmy zrobili, ile żeśmy sprzedali, <laughs> albo ile żeśmy kupili, johoho, jacy to jesteśmy alabastrowi i doskonali.
A, tak. Mhm.
I wtedy to, co warto zrobić, to dodać taki ludzki akcent, opowiedzieć o sobie no właśnie z innej perspektywy niż zawodowa. To, przed czym przestrzegam i ciekawa jestem, jakie jest twoje zdanie, Maciek, w tej kwestii, to to, żeby jak mamy nawet pokusę i nam mówili o tym, że jak się wchodzi na scenę albo na spotkanie, to należy się przedstawić, żeby nie powtarzać tych wszystkich informacji. To jest szczególnie ważne, jak na przykład jesteśmy na dużym wydarzeniu, gdzie rzeczywiście jest profesjonalny konferencjer, a my mamy przygotowaną prezentację, na której na pierwszym slajdzie jest nasze zdjęcie oraz krótka historia naszych dokonań.
A, tak. <laughs> Mhm. No jest ktoś, kto prowadzi. Mhm.
No i się okazuje, że dosyć mocno zawłaszczamy przestrzeń i dla widzów to może się okazać nieciekawe, a na pewno osłabiające ich czujność na rzeczy, które na pewno mamy do wniesienia.
Mhm.
Czyli nie powtarzać tego, co powiedział konferencjer. Mhm.
Idąc tym tropem, uruchamiają się dwie rzeczy. Jedna do tego, co teraz mówisz, druga do poprzedniego wątku. Zacznę od tyłu, czyli od tego, co, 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 co teraz.
Czasami jest tak, że jeżeli wychodzimy na scenę, część osób się tym stresuje. No, nie powiem, że ja się nie stresuję, aczkolwiek mam już takie przekonanie, że to jest ten pozytywny stres, że tego negatywnego już raczej nie, nie odczuwam, już go przepracowałem.
Mhm.
Nie zmienia to faktu, że większość osób, która staje na scenie, mówi, że najgorsze są pierwsze dwa, trzy zdania.
Mhm.
Tak jak najgorsze jest pierwszy kilometr, jak biegamy. No po prostu jest ciężko.
A potem się już nic nie czuje.
I wtedy to przedstawienie się jest czasami rozbiegówką.
Mhm.
Taką, no bo jak mówię o sobie, no to raczej się nie pomylę. Jak mówię o jakiejś za, skomplikowanej merytoryce, to tu może ta obawa, czy jestem wystarczająco dobrze przygotowany, zacząć ten stres generować.
Mhm.
No siebie raczej znam.
Mhm. Mhm.
No i teraz dochodzi do takiego paradoksu właśnie, o którym mówiłaś. Konferencjer, konferencjerka mnie wprowadzili na scenę, powiedzieli o mnie sześć zdań, a ja w ramach tej rozbiegówki te same sześć zdań podpowiadam.
Mhm.
Więc najprostsza metoda by było wytnij, najprostsze rozwiązanie było wytnij przedstawienie, no ale rozbiegówka jest potrzebna.
Mhm.
Tym bardziej miej na początku jakąś nieoczywistą historyjkę o sobie. Bo jeśli ten alabaster, z tego alabastru wykuje cię ten prele, prowadzący, ustawiając na scenie, zapowiadając właśnie samymi ochami, ochami, no to miej w zanadrzu jakąś taką krótką dykteryjkę na, na, na swój temat, która tobie pozwoli zrobić rozbiegówkę, a też spuści trochę powietrze, które zostało napompowane tym przedstawieniem i pokaże, że o, fajny facet, fajna babka i ją, jego to dobrze posłuchać.
Dykteryjka. Mhm. Mhm. Mhm.
I chcę wrócić do poprzedniego elementu, gdzie mówiliśmy o tych trzech rzeczach, które warto wybrać. To mi się teraz urodziło, tak analizując, no bo jakoś tak zacząłem gadać, że sam wspomniałem o swoich przedstawieniach. Czy są dobre, czy nie, no to nie mnie oceniać, ale ja się z nimi dobrze czuję i widzę, że to dalej nieźle pracuje. To ja bym jeszcze mm, zwrócił uwagę na słowa, no bo jednak nimi operujemy, przedstawiając się.
Mhm.
E, przejdę na mój świat trenerski, bo do niego mi najbliżej. E, bardzo mocno unikam używania zwrotów, że ja będę ciebie albo was czegoś uczył.
Mhm.
Bo to jest dla mnie takie posadzenie ludzi w ławce szkolnej, a samemu stanięcie na katedrze.
Czyli zbudowanie dystansu i to nie odległości, ale w hierarchii.
Absolutnie. Mhm.
Mhm.
To, co mi się z biegiem lat sprawdza i to, co mi się sprawdza, zwłaszcza jak pracuję z ludźmi na stanowiskach zarząd czy, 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 czy dyrektorzy, którzy oczywiście mają swoje zdanie, no i świetnie, no bo trudno, żeby zarząd albo dyrektorzy nie mieli swojego zdania, to byłoby niebezpieczne. To jest używanie zwrotu to, co mnie daje względne poczucie bezpieczeństwa i spokoju, zapraszając was do rozmów na ten temat, to i tu wymieniam swoje doświadczenie.
Mhm.
Czyli unikam zwrotu będę uczył, to już lepiej, nie wiem, zapraszam was do doświadczenia.
Mhm.
A wydaje mi się, że jeszcze lepiej powiedzieć, że w ten taki, mnie to daje poczucie spokoju, akceptuję, że wy macie swoje doświadczenia, swoje zdanie, ja mam swoje i to, co daje mi spokój przed tym, że niekoniecznie będziemy się zgadzali, to jest to, że ja mam na koncie A B C D konkrety i, i zapraszam was do tego, żebyśmy teraz pozderzali wasz punkt widzenia z moim.
Mhm. Mhm.
I myślę, że na konferencjach to też można zastosować. Ja nie jestem tu po to, żeby głosić ideę, ja nie jestem tu po to, żeby mówić o jedynym słusznym punkcie, tylko Moje doświadczenie pokazuje mi, że jestem autentycznie ciekaw waszego punktu widzenia, no to sprawdźmy, jak to się ze sobą godzi. I to myślę, że też daje nam takie poczucie spokoju, wytchnienia, łatwiej się wtedy rozpędzić.
Mhm. Mhm. A poczucie humoru w przedstawianiu się, skoro o poczuciu?
Nie.
Nie.
Absolutnie nie. Na poważnie i zgodnie z pewną poradą podręcznikową, i teraz odwołuję się do waszej wyobraźni, poproszę, wyobraźcie sobie prawie dwumetrowego, ponad stukilogramowego, łysego faceta, mówię o sobie, który zgodnie z podręcznikiem przedstawia się na szkoleniu.
Poważnie.
Czyli staje wyprostowany na środku sali, na nogach lekko rozstawionych, tak żeby stopy były mniej więcej w linii barków. To rozstawienie stóp wynika z tego, że jak stoimy na baczność, to jest szansa, że się będziemy chybotali lewo-prawo i uczestnik o słabszym błędniku dostanie choroby lokomocyjnej. Natomiast szersze rozstawienie nóg no, grozi pęknięciem spodni w kroku, więc zostajemy na takim normalnym rozkroku.
Stabilniej, żeby łatwo było oddychać.
Tak. Wyprostowani, czyli dwa metry w górę. Następnie, używając pierwszego zwrotu klasycznego witam was na szkoleniu, robimy pół kroku do przodu, czyli tak jakby jedna noga wychodzi trochę do przodu, a ręce się rozkładają na boki, tak żeby wszystkich tym komunikatem objąć. To jest autentyczna porada z jednej z książek. I dlaczego odwołuję się do waszej wyobraźni? No jeżeli by to zrobił, wyobrażam sobie, że siedzę blisko prowadzącego i on nagle staje. Czyli ja siedzę, czy moja głowa jest na wysokości, nie wiem, metr dwadzieścia, metr trzydzieści.
No tak.
Czyli siedemdziesiąt centymetrów dystansu, bo facet stanął tam, ma łeb.
I jeszcze macha rękoma.
Robi krok w moją stronę, skraca dystans, wchodzi powolnie w moją strefę już taką, no może nie intymną, ale ten.
A jest całkiem nowy.
Jest mi nieznany, nie jest lekarzem, który w ogóle bez gry wstępnej mówi dzień dobry, proszę się rozebrać, no bo lekarzowi wybaczam, bo mam interes medyczny do niego. I jeszcze rozkłada ręce szeroko, czyli zaraz klaśnie i po prostu zmiażdży głowę. I tak się wtedy czuję.
<laughs>
Więc yy, dlatego się śmieję, że jak popatrzy się na niektóre z tych porad, to można zwariować. E, lepiej się uśmiechnąć, lepiej usiąść, jeżeli nie musimy stać.
Lepiej się uśmiechnąć.
Dla mnie przedstawienie się jest na siedząco, ale to między innymi wynika z moich gabarytów.
Mhm. Mhm.
No ja wiem, że po prostu chcąc, nie chcąc, góruję nad grupą. I to nie jest efekt, który chcę uzyskać.
No wiesz co, ja mam gabaryt zdecydowanie y, mniejszy. No wprawdzie nie, nie, nie o połowę mniejszy, ale jednak mniejszy i wstaję tylko na y, dzień dobry.
Subtelniejsze.
Pożyczyłam sobie twoje dzień dobry na galowo, bo to już jest takie dla mnie puszczenie oka do y, audytorium. I potem siadam, bo mam wrażenie, że jakbyśmy się spotkali po to, żeby budować relacje, no to raczej byśmy wszyscy siedzieli, żeby ten kontakt wzrokowy nawet łatwiej było y, nawiązać.
No właśnie. Oczywiście no, na scenie, gdzie jesteśmy prelegentami na czerwonej kropce, na środku dużej sceny, no nie usiądziemy.
Chyba że będziemy mieć w tym określony cel, bo myślę sobie, że to, co, o czym my mówimy w naszej, w naszym modelu prezentacja pod drugą literką C jak cel, no to tam oprócz celu merytorycznego my czasami sobie stawiamy cele relacyjne albo wizerunkowe.
Jak najbardziej. Mhm.
No i wtedy, jeżeli wiemy, że to usiąście albo zaśmianie się z siebie, albo nawet z premedytacją potknięcie jest czymś, co będzie służyło dojściu do tego finiszu, który sobie zaplanowaliśmy, no to jak najbardziej można wszystko pod warunkiem, że wiemy, po co to robimy i to nie jest przypadek, a nawet jeżeli nam się wydarzy, to też potrafimy to ograć tak, żeby to nam służyło.
Mhm. Mm, szufelką do kupki spróbujmy cały odcinek zebrać.
Że ma być konkretnie.
Konkretnie, że trzy rzeczy, bo listy trzypunktowe dobrze działają, więc fajnie zbudują nasz wizerunek charyzmatycznych i, i przygotowanych.
Że w tych trzech punktach można powiedzieć o swoim potknięciu, porażce, pokazując, że ona nas doprowadziła do tego miejsca, gdzie jesteśmy tutaj jako specjaliści. Warto też odsłonić swój ludzki kawałek w tych trzech rzeczach, pokazać ludzką.
Mhm. Hobby, pasja, rodzina, zainteresowania. Absolutnie tak. E, lingwistyka. Nie uczę, tylko zapraszam do rozmowy, dyskusji. W miarę możliwości na siedząco, a nie na stojąco. Tu w przypadku szkoleń wiemy, że na scenie to różnie bywa, ale z taką dbałością o skrócenie dystansu. No i padło pytanie o humor. Ja z niego się wymiksowałem, więc wrócę do ciebie z tym pytaniem.
Mhm.
Co z tym humorem na wstępie, jak to odbierasz?
Ja zdecydowanie lubię się do ludzi uśmiechnąć i jak oni się uśmiechają do mnie, więc zdarza mi się zażartować z siebie albo z powagi sytuacji, jeżeli to są oczywiście takie tematy, które dopuszczają, tak, no bo, bo zdarza mi się też mówić o rzeczach bardzo trudnych i poważnych.
Korespondują z żartem, absolutnie.
I wtedy żart się pojawia po to, żeby rozładować napięcie, ale na pewno nie na początku, nie wtedy, kiedy się chcemy dobrze przedstawić.
Mhm. Ale dalej. Mhm. To złapię jeszcze jedną myśl, którą powiedziałaś. Jeżeli chcemy zbudować swój komfort podczas wystąpienia, no to jeżeli ja pozwolę sobie na odrobinę humoru i ten humor zostanie odebrany po drugiej stronie i pojawią się uśmiechy na twarzy, no to nic tak nie buduje mojego komfortu w tym, co robię, jak widzę, że ludzie pozytywnie odbierają moje słowa, więc to też jest takie egoistyczne działanie na zbudowanie swojego bezpieczeństwa i minimalizację stresu.
Mm. Dla siebie. No i na koniec ostatnia podpowiedź. Jeżeli przedstawiają nas, to już nie powtarzajmy tego, co padło z ust konferencjera albo osoby wprowadzającej nas na spotkanie. Dodajmy być może ten ludzki aspekt albo jakieś puszczenie oka w innej formule.
Mhm. No i te porady dzisiaj dla Was podawała Ania, która ma za sobą wieloletnie, nie pamiętam, dlatego nie powiem konkretu, doświadczenie medialne, dlatego wie, jak występować przed ludźmi. Ma brawurowe zarecytowanie wiersza, poszedł żuczek za chałupkę, zdjął majteczki, zrobił kupkę w wieku pięciu lat w pewnym uzdrowisku, a od sześciu lat tworzy firmę opowiedz kropka to, gdzie operuje obrazem, ale też robi projekty, które pomagają dobrze zrozumieć trudny przekaz.
A także Maciek, który ma za sobą wieloletnie doświadczenie w różnych organizacjach, siedział i na telefonie, i na taśmie, i wiele różnych rzeczy ciekawych w życiu robił, ale wszystko to doprowadziło go do tego, że od sześciu lat jest twórcą opowiedz kropka to i słowem pobudza do myślenia.
A następne pobudzanie do myślenia za tydzień, chociaż w zasadzie będziemy podsumowywali świę-, świątecznie, więc nie wiem, czy tak będzie pobudzająco do myślenia, bardziej pobudzająco, pobudzająco do refleksji może nawet będzie taki czas świąteczny.
Świątecznie będzie. Ale do lepienia pierogów jak najbardziej dobry temat. O.
No a potem od nowego roku, po krótkiej przerwie, bo sobie pewnie chwilkę odsapniemy, wydłużymy urlop świąteczny, czego i Wam życzymy.
Mhm.
Widzimy się dalej już z merytoryką.
A za dzisiaj dziękujemy.
Tak, a gdyby jeszcze ktoś chciał kawę postawić w tym roku, to damy radę jeszcze jakąś przyjąć. Będzie nam bardzo miło. Linki do kawy i do wszystkich kontaktów z nami oczywiście w opisie tego odcinka.
A jeżeli odcinek był wartościowy merytorycznie, to zachęcamy, poleć go przynajmniej jednej osobie.
Na razie.
Pa! Uhu, mamy to.